Witajcie w następnym odcinku, a może i nie, w następnym odcinku zagrajmy w shadowcores, bo tam kiedyś nagrywałem nawet jeden, no ale no, tak. Tak jakby przestałem, bo mi się trochę nie chciało grać po tym i nie umiałem grać na tym serwerze. No dalej nie umiem grać na tym serwerze, ale teraz chociaż mam z kim na nim pograć. I tu się witają ze mną szerokie zęby Alfreda.
Dzień dobry, witam was.
No i ja, czyli Tren Piąty. Skąd taka nazwa? Nazwa taka jest stąd, że się uczyłem trenu do polskiego i ten, on trudny był. I no, w tym odcinku to jest ten raczej...
Chodź, chodź tutaj, bo ten.
Tak,
Bo dopiero drugiego możemy wyjść.
tak. Co tam jeszcze powiedzieć? Pierwszy odcinek, znaczy wstęp.
No właśnie, chodź tu, damy sobie ten party.
Dobrze.
Żebyśmy szybciej ten.
Dobrze. Join. Zabijmy.
Czekaj, bo nie mogę tego. Nie mogę.
O uf. Który masz?
No ja mam pierwszy dalej.
<laughs> Okej.
Ale spokojnie, spokojnie dobiję to. To się da radę wyklepać. Tylko coś nie mogę tego, dzielić z sobą expa.
Okej. Nie możesz?
No ale cóż, chodź. No nie mogę właśnie.
Ale dziwne. Dobra, a jakby co?
Czekaj. Dam ci tego. No, lidera i zobacz, czy ty możesz dzielić expa.
No nie mogę, to pewnie na roku albo coś w tym stylu. Znaczy na mainie, albo nie wiem, może...
Nie no, bo my jak graliśmy wtedy, to ten. No, można było dzielić.
No to może nie, musimy więcej obów. Nie, nie wiem, powiem. Może jakoś to wyjdzie kiedyś. Może, no.
Ja, nieważne.
No, oczywiście link do kanału kolegi będzie w opisie. To tam wchodźcie, subskrybujcie, tak.
Dziękuję.
Polecam serdecznie.
Dobra, no to na co idziemy szybko?
Nie wiem, to bez różnicy możemy...
I w ogóle, no powiedz, kim będziesz grał jak coś?
Może będziemy, pójdziemy full taki wers, czy nie wiem, druid mas, ten, druid i mag, możemy tak pójść?
No możemy iść.
No to było najszybszy exp, najszybszy power game.
Czemu nie? Ja mogę Druta brać.
No, to ja maga, pasuje.
Dobra, to spoko, spoko. I jakie miasto preferujesz?
Możemy pójść bić rotwormy na Darashi.
No Darashi, okej, może być.
Bo tam dużo jest tych rotwormów.
No to git, git. Czekaj, może tu się zrespiło coś? Żeby dobić tą końcówkę. O niedobry, Snake zaraził ciebie.
No nie, Exana Fox. O kurde. Moja klawiatura.
Nie tutaj taki numer.
No.
Tak, może tutaj coś będzie blisko.
Tu, tu, tu.
Idziemy sobie dalej.
Kurde, nigdy nie wiedziałem, na czym właśnie polega ten Shared Experience.
W sumie...
Nigdy nie wiedziałem, kiedy można, kiedy nie.
No właśnie teraz to mnie zaskoczyło, że nie możemy sobie ten dzielić.
Bo to chyba jest tak, że ty musisz mieć jakiś chyba większy albo ja i dopiero wtedy mamy równy teraz.
Nie, bo my jak wtedy zaczynaliśmy, to wiesz.
No.
Dobra, ja już mam ósmy, więc dobij sobie spokojnie.
Okej.
Dobra, masz ósmy.
Mam, ale muszę trochę czasu kontrolować. O której mniej więcej zaczęliśmy? 17. Dobra, załóżmy, że w pół do.
Zaczęliśmy.
Załóżmy, że w pół do.
O, już ci mówię. Nie no, zaczęliśmy jakaś 17:26.
Tak? To już 5 minut minęło?
Według mojego zegarka.
5 minut minęło już?
No.
Dobra, czyli 5 minut i 17, czyli okej.
Jak napisałem to
No dobra.
w sumie po cholerę mi to.
5 minut.
Znaczy ja biorę druta, ty bierzesz sorka, okej.
Tak. Odcinki tam z 25 minut będą trwały, nie? Czy coś.
No, a, trzeba wspomnieć o tym, o live'ach, że będziemy prowadzić.
Tak, będziemy prowadzić live w czerwcu, kiedy mój kolega złoży komputer.
No już niedługo.
Tak.
Wtedy sobie akurat będą zbliżały się wakacje na spokojnie.
Tak, serdecznie tam zapraszamy.
Na chillu będziemy live'y robić.
Zapraszamy serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie, bo to super, będzie super humor. Dużo expa.
Na pewno będą te. No, zapowiedziane live'y.
Tak, Real Tibia.
Tarasia, tak?
Tak. Sorce.
Dobra, jestem już.
Okej, ja źle wpisałem sor.
No to live'y, no to będą na pewno zapowiedziane, żebyście wbijali spokojnie sobie.
Wiadomo.
Będziecie mogli razem z nami pograć.
Tak. O, tutaj wieża wysoka.
Myślę, że tutaj nie ma żadnych tych przeszkód.
No pewnie, że nie.
No nie. Zaczekaj, a teraz można współdzielić? Zobacz.
O, można.
No teraz można. No to coś po prostu było w tym, no.
No coś się zjebał.
No, powiedzmy.
Ja tutaj EQ założę startowe.
Dobra, no ja sobie założyłem już. Tylko sobie jeszcze coś na hotkey. Myślę, że na razie mi wystarczą te trzy podstawowe.
Też sobie na hotkeye tutaj Exura. Co tam? Charma, Exura, Exori Flam? Tak, chyba. Tak.
Tak, jak sobie. Czy sobie możesz pod spell sprawdzić?
Flam. A no tak. No dobra, Exori Morph. Okej, pięknie. Możemy iść.
No.
Prowadź, prowadź, bo ja tutaj nie jestem ogarnięty w tych terenach.
No, ja tu swoje robiłem.
Znaczy, wiesz.
Minosy biłem tutaj.
No to pamiętam odcinek.
Tak. Możemy pójść tam po Minotaurach trochę. Ubijemy Minosa.
No, można, jak sobie to nabijemy trochę levela, żeby mieć te...
Tak.
No, te runki.
Wiadomo.
Trololo. Tylko żeby nas, wiesz, żaden ten nie trafił. <laughs> PK.
No tak. Ale co tam oni nie ubijają?
Chociaż w sumie wątpię.
Ósmych leveli nie ubijają, co tam się bać?
Nie no, ale wiesz, potem poobijają troszkę.
No, wkurzają.
Zostawią.
No taki to serwer, pełno tych takich zjebów niedorozwiniętych.
No wiadomo.
Tutaj, no i ilość przeważnie nie przekłada się na jakość.
Ale da się grać. No.
<laughs> No bo tutaj dużo dosyć ludzi gra.
Tak jak to mawia Timo.
Tak.
Wielkość nie ma znaczenia.
<laughs> Tak, dokładnie tak. No.
Idziemy, idziemy sobie.
Jakby kogoś tak to bardzo serdecznie interesowało, to nagrywamy o godzinie 17:35.
Aktualna godzina.
Tak, możecie nas namierzać. Nie wiem w jaki sposób, ale...
Pewnie.
Lion.
Będą nas śledzić.
Tak. Lion.
Tam podzieli expa. A idziemy na te, na wyrmy.
No zaraz może.
A patrz, taka trawa od kiedy rośnie na pustyni.
Nie wiem, to jest logika Tibi.
Haha, one są odporne.
To jest prawo Tibi.
Tak jest wyrm.
O kurde.
Tak bije. Ja nie mogę ich bić.
Nie, sorry jak teraz przycięło, ale ja muszę tego hotkeya zmienić, no bo mam pod F2, a pod F2 Exori Flam. <laughs>
Brawo, Yeti.
Czyli ZW. No to witamy po jakże długiej przerwie. Już zmieniłem. A to było lamerskie, ale dobra. Zdarzają się na przykład najlepszy...
Lamerskie jak ty.
No.
<laughs>
Smuteczek teraz mi się przykro zrobiło.
Szczerość zawsze spoko.
Tak, smuteczek. Smutno mi się zrobiło teraz.
Nie będzie wspólnej gry. Nie wypromujesz się na mnie.
Nie będzie. No nie.
Możesz się już leczyć.
Mogę, ale nie mogę użyć Exori Flam.
Patrz, żeby było jaśniej. Czekaj sobie, zażrem coś tutaj.
Exori Flam.
Czekaj, sprawdzę, czy mam spellsy jakieś. Exorivizm. O, przyda mi się.
Ja czekam na Exori Flam.
Jak najbardziej.
Dobra, mam już. Yeah.
Yeah! Yeah!
Taki potężny WoW.
Taki z ciebie tank.
Bóg.
Bóg?
Bóg. <laughs>
Bóg. <laughs>
Ach, robaczek. Ale dobra, zjem sobie mięsko, bo bardzo pyszne. I ten. Przechodzimy do nagrywania Minecrafta. Nie żartowałem.
O, Exori Frigo mogę.
So much swag.
Przepraszam bardzo, muszę sobie zmienić.
O kurwa, jebie mi spod...
Patrz, co ja mam, patrz, patrz, co ja mam.
O mój Boże.
Szybko biegam, szybko biegi.
Wchodzimy coraz głębiej.
Czemu łysego do Saszy? Ho, ho.
Ha, ha, ha. Ej, w ogóle przygodę przeżywamy tutaj tak głęboko.
No, takiej przygody nikt nie przeżywał jeszcze. Aha, chcę z Otani hurbić.
Ale wiecie, tam... No, dobry pomysł. Mogę się przyłączyć, jak chcesz.
No. Genialny.
5, 5.
Dokładnie.
<laughs> No.
Tak, ćwierkam. O! Carrion Worm.
Ćwierkam niczym Tomeczek.
Ćwierkam niczym wróbelek.
Tomeczek nie jest smutnym chłopcem.
Bo co, bo lubi w dupę?
No, on lubi. A wiesz, w ogóle znasz Tomeczka?
Jak to to?
Taki sławny raper na YouTubie. Tomeczek. Tomeczek nie jest smutnym chłopcem.
Czego nie jest?
Nie wiem, on tam ma swoich ziomków na dzielnicy.
Może z nimi się zakumpluję.
No właśnie już się zakumplował, dlatego nie jest smutny.
Ale może ja się z nimi zakumpluję.
A, że ty? No.
No wiesz, propsy, wszystko jest na dzielni.
Tak, on koncerty robił. Nie jestem smutnym chłopcem.
A, widzisz?
Widziałem tam paru 14-latków, parę 13-latków.
Wszystko zawsze spoko dla hajsu.
Tak, sprzedał się. Sprzedał się szmata.
No. No, no jak ty. Znaczy jak ja.
No i jak ja? Ja się sprzedałem, bo ustawiłem partnera, kiedy mam 150 widzów.
Nie, jak ja. Aj tam.
Dobry pomysł.
Ja miałem przy 60.
I ustawiłeś?
Na starym YouTubie jeszcze jak było. Ale no co tam, wiesz.
Co ja mam?
Ja też coś mam dla ciebie.
Co?
Zrobiłem ci półkę. Widzę, że szalejemy z ekwu.
No. O kurde, 21 level, ale jesteśmy dobrzy.
Bardzo.
Wyjątkowo.
Jak statki na niebie.
Mhm, nie zrozumiałem,
Jakie to ja mam teraz czary?
o co chodziło z tymi statkami na niebie.
O co chodziło? Nie wiem, chyba taka piosenka.
Aha.
Jak statki na niebie.
To wynuć ją całą.
Czekaj, jeszcze coś sobie. Jak sorry, free.
Dom, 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 dom.
Co? Coś napisałem.
Prawdopodobnie.
Eksewo.
No widzisz.
Idę tam. Ty patrz, po prostu.
<gasps> O, ty hunted.
Przepraszam, nie chciałem.
Będę cię szukał.
O.
Wyślę na ciebie moich ziomków z Tibi.
Exiva. O nie, nie próbuj nawet.
O nie. Mają 20 levele.
Kurde.
Szerz się.
No, będzie ciężko.
<laughs> Będzie ciężko.
Idziemy huncić dragi?
Dragi?
No.
No możemy. Lecimy szybko. Go, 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 go.
Trololo.
Go, go, go.
No czekaj, panie, patrz. Patrz, ile tu jest expa.
A no tak.
W sumie wiesz, jak walniemy ich z naszych tych różdżek.
No. No. Ale ja nie rozumiem w ogóle, czemu w Tibi nie chodzi się w sadę. Muszę latać palcami, kurde. Hotkeje z klawiatura. Hotkeje strzałki, to jest denerwujące.
Przepraszam, nie chciałem.
Nie tak mnie wychłopałem.
O, przepraszam. Przepraszam znowu.
O.
Auto atak.
Auto atak, sorry guys.
Onoman idzie.
Zabijmy go.
Kurde, Osama.
Ale za spekerzy. O patrz, zabijmy sobie Red Skulla. Yeah.
Pewnie. Ty już masz ten.
RS-a.
No, green. Nie, ty masz greena, nie Resa.
Co ty? Nie, ja czarnego.
Co to za karabin? O.
BS-a.
No.
Ile już nagrywamy mniej więcej?
Black School. 15 minut? 17? 16.
Okej, bo muszę na bieżąco kontrolować, bo...
Znaczy nie wiem ile przerwa trwała.
Z minutkę.
Ja już mogę Granhur.
O mój Boże.
Czekaj sobie, muszę zmienić to. Udani. Gran.
To może, żeby nie tracić czasu, zrobię cięcie, jak będziemy już na smoka.
<laughs> A może zrobić cięcie.
No bo to szkoda czasu na te podróże. No to widzimy się za chwilę. Nic nie zrobimy ciekawego, obiecujemy, będziemy tylko szli do statku i tak dalej. No to papa. O kur, zapomniałem. No i jesteśmy tutaj z Madarą i Chichą, hehe. I no, jesteśmy na Yalahar i bijemy elfy, ale zaraz będą dragony. Dużo ludzi teraz jest tutaj.
Jakiś peker jest przy okazji.
No jest trochę.
Jakiś peker, jakiś... nie. Może dadzą nam spokój, zobaczymy. Będę bił z morta teraz. Z morta.
Oby.
Oby tak. O, dobrze.
O, tu jest ten.
Ostrożnie.
Spokojnie.
Spokojnie. Jak na wojnie.
Co z tego, że jak dostanę combo, to leżę.
Ja też. Ja na utamie teraz, przez przypadek. Ładnie ciuramy. Ładnie, ładnie.
O, dwa levele. Prawie trzy.
No, no. Dobra. 55, 55 będę musiał... Okej. O nie.
Ale ktoś tu chodzi.
Napiszę leave.
Na bocie idzie.
Cześć, zaraz się zrespi Dragon, spokojnie.
No, wiadomo, musi się zrespić. Aha, full def.
O, ja też zapomniałem o tym.
Podstawa.
Podstawa, podstawa. Ja kiedyś myślałem, że jak się gra na full ataku, to więcej się bije z różdżki.
<laughs> Chyba każdy tak myślał kiedyś.
O, sorry, sorry. Musiałeś oddać.
A to przypadek.
Przypadek?
A przypadek.
Patrz, co teraz wrócam.
Przypadek.
Bochy teraz wróciłem.
Kurde, skoczę tam do wody.
<laughs> Daj, skaczę. Ostrożnie, ostrożnie.
A nie mogę rzucić.
Tutaj mogą być dwa smoki nawet.
Czekaj, Serpent Spawn to nie tutaj.
Nie.
Biega ten z botem.
To teraz szybko do góry, może się zrespi jakiś. Go, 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 go.
Oby, szybko.
O kurde.
Run! Run!
Come on. Shoot faster. Nie.
A, the Buster. Tu, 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 tu.
No. Nie, huncimy go.
Blokuj go, blokuj go!
Pa, jaki bot. Zobacz. Typowy bot. Daj, bijemy mu tego. Ale to jest nob. Dwa dragony.
Patrz, patrz.
Te pościgi. O.
Trololo.
Jak coś, to my będziemy te streamy nie tylko z Shadowcores, ale i z Realnej TV nagrywać.
No, wiadomo.
I z Lola coś.
W końcu to się znudzi.
Tak, i z Lola coś nagramy.
No, z Lola, z innych jeszcze gierek.
No, tylko takich mało wymagających.
No, wiadomo. Zawsze to mniejsze obciążenie dla komputera.
Tak. Okej. 29 level.
Czekaj, od którego potem dostaniemy różdżkę?
Nie wiem.
30 czy który?
Nie wiem, nie wiem. Chodźmy Serpent Spawna ubić.
Jesteś pewny?
Ta, dam radę.
Nie trolujesz?
Troluję.
Wiedziałem.
Ale możemy spróbować.
Wiedziałem.
Możemy spróbować. O kurde, ja się ustawiłem.
Je. O!
F2.
Dobre kombo robię.
Bum, szaka. 31, ładnie, ładnie idzie.
No ja mam 30.
Ale przyznam się szczerze, że ten.
Że?
Wolałbym grać na realu.
Ja też, bo tutaj takie nudne to jest takie... No.
No za szybko się bije po prostu.
No nie wiem, czy to takie aż takie, tak bardzo nudne, ale jednak real lepszy na pewno.
Znaczy, no to wiadomo, bo tam coś osiągniesz.
Tak, a tutaj... No tutaj też coś osiągniesz, ale z 500 levelem.
No ale tutaj to łatwiej.
Zdecydowanie. Jak będziemy robić live'y, no 5 godzin.
Czekaj, nie tutaj.
Ale chodźmy spróbować choć tego spreadu. O nie tutaj.
Czekaj, to było tutaj czy gdzie?
Nie, nie, nie. Tam. Spróbujemy tak na zakończenie odcinka, będzie fajnie.
Okej. Najwyżej padniemy. Nic nam nie wypadnie.
Wiadomo.
A nawet jeśli to nic cennego.
No nie, patrz co ja tu mam.
No wiem.
To tutaj też się ten serpent. <laughs> No.
Tutaj też nie?
To tutaj, no nareszcie. Yeah!
Idę.
U. Nic nie ma. Zjedz sobie.
Zjadłem.
Okej.
Patrz, różdżkę ktoś wyrzucił.
Serpent!
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Kurde! No dobra. I tam,
O fuck, nie mam many.
tym cudownym akcentem zakończymy odcinek. Pierwszy odcinek zagrajmy na Shadowcores. Był ze
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
mną Adrianek
Dzień dobry, witam. Czy do widzenia bardziej.
i Kubuś i kończymy. No to cześć. No, subskrybujcie oczywiście.
Trzymajcie się, hejo.
Tak, subskrybujcie. No to papa.
Odcinek wam się spodobał.
Był ze mną Adrianek
Dzień dobry, witam. Czy do widzenia bardziej.
i Kubuś.